Podstawowe pytanie, które na pewno wielu osobom przychodzi do głowy, to jest to, czy w ogóle nadal opłaca się dzisiaj działać biznesowo na Facebooku. No bo nie ma co ukrywać, że przez te lata, kiedy Facebook istnieje, dużo się zmieniło na tym serwisie. Przede wszystkim coraz trudniej jest osiągać efekty biznesowe zupełnie bez budżetu i to trzeba otwarcie powiedzieć. Coraz trudniej jest działać wyłącznie bez budżetu, wyłącznie bezpłatnie, ale za to z drugiej strony coraz łatwiej i coraz ciekawiej, coraz więcej można zrobić w kampaniach płatnych, w kampaniach reklamowych facebookowych. Dlatego na tym się też trochę bardziej koncentrujemy teraz na szkoleniu, czyli półtora dnia dotyczy kampanii płatnych, a pół dnia dotyczy działań bezpłatnych, bo one oczywiście też dalej są możliwe i budowanie społeczności i pozyskiwanie fanów nadal ma sens. Jednocześnie ja bym chciał podkreślić, że nie czuję się rzecznikiem Facebooka. To znaczy, że oczywiście cały czas biorę też pod uwagę i obserwuję inne serwisy społecznościowe. Tam się da dużo ciekawych rzeczy robić. Natomiast jeżeli chodzi o kampanie płatne, no to nie jest w tej chwili łatwo. Ani na LinkedInie, ani na Google plus, ani na Twitterze, ani na innych serwisach społecznościowych nie ma tylu opcji i jeżeli dostęp jest otwarty, no to jednak na razie jest trochę drożej niż na Facebooku. Więc yy, to jest pierwszy powód. A drugi powód, dla którego nie czuję się rzecznikiem Facebooka, jest taki, że ten serwis się oczywiście kiedyś skończy. Więc to nie chodzi o to, żeby się do niego jakoś tak sztywno przywiązać. Chodzi o to, żeby póki on działa, wykorzystać jego możliwości, a jednocześnie dobrze jest kierować z Facebooka nie tylko do naszego fanpage'a firmowego, ale też z Facebooka do strony zewnętrznej, do strony internetowej, po to, żeby tam skłonić użytkowników do zrobienia tego, na czym nam zależy.